Cała kuźnia, tylko tu porządku nie ma, bo to jest na pewno.
Już.
I, i, i najprawdopodobniej, że już nie będzie.
To już jest nowoczesna, tu, ale tu napisz im tłumacz tam.
O, no to jest normalne. O, widzisz dalej. Się robiło na bukrze, tylko nie ma bukrzy.
Ja mam.
O widzisz,
Ja mam.
O!
o takimi śmichami się robiło na bukrz kole.
Czyli po prostu otwór w, otwór w piaście.
Ja to mam, ja im pokażę, bo ja dzwonię to wszystko.
No tak. O, przepraszam.
No, no, i to się zakładało i wio, przyjechał, wiesz.
Tam dzwonię.
To byli wymiary, bo to dwójka, jedynka byli tak bukrze, także to...
Ja jak będę jechać, ja mam buksę, do szkoły mam i koło mam drewniane zrobione.
No.
I ja im to pokażę, jak to się...
Bukrze zabijało się na słomę lub na szmaty.
No, no siła byli.
W wozach żelaznych to się gwintowało, było to lewe i prawy był gwint.
Tak.
I było dwie gwintownic. No to nikt nikogo wierzy, to już zna ich koniec.
Tutaj są szczypce do, do tego, do trzymania gorącego metalu.
No.
No tutaj, bo jakiś tam metal kuje, to trzeba go nie, przecież w palcach nie będzie trzymał.
No tak, tak.
To szczypcami.
No ja.
Kleszcze, szczypce, no różne są.
Ale może oni pewnie to, że wiesz, to żelazo ma przerobienie na co innego.
No to ważne. Padło na nogę.
No co innego. No najważniejsze to u kowala. Wiadomo, że co jest, nie?
Wala trzeba, jak to było
Ładło.
Kowadełko, tak.
wala.
Dobra. A proszę pana, no.
A tutaj ma kształtniki różne.
A teraz tak, jak, jak może pan po, powiedzieć nam, jak na przykład kupować i,
Coś no nie, stary wyliczałem.
To są kształtniki.
no i po swojemu sprawdzać i, i, po prostu, czy siekiera jest z dobrej stali, jaka ta właściwie stal powinna być.
No, rozmaicie, rozmaicie
Czy stal, czy żelazo?
Tutaj jeszcze
No.
to można, ale ja gdy hartuję siekiery, przykładowo po klepaniu, żeby to było pewne, tak jak ja wiem i tak jak mnie uczono, bo to, to jest dużo zasad w tym
ma też.
No właśnie, coś, coś, coś z tym.
kierunku. O, przykład taki, że siekierek się poklepie, już się wyprofiluje, wyostrzy. Są zasady, można na kolor hartować.
Aha.
Bo jakby się tam w wodzie czy w oleju, ja się tak głęboko wsadza do centymetr przykładowo, i gdy ona stygnie, jak się tak oczyści, to wychodzą kolory. Tam w początku będzie czerwony, biały, pierwszy biały będzie, jak od razu bierze, biały, później tam czerwony, taki fioletowy, tak po kolei. Można tak można hartować na te kolory, na te kolory.
Taki śliwkowy, na, na, na kolory.
No nigdy biały, bo to będzie szkło.
Aha.
Tylko już później jak będzie niebieski i inny. Ale to też nie jest ważne. Ja zawsze gdy hartuję, tam kolor kolorem, bo to nie każdy wiadomo, że każdy materiał jest jednakowy.
Mhm.
Ja sobie wezmę, o, przykładowo pilniczka, o. Gdy pilnik ją nie bierze, nie za mocno, nie za to, to ma być. Nie wysypie się i nie,
Nie jest za miękka i nie za twarda.
nie zatwardza. W ten sposób.
Czyli pi pilnik powinien generalnie brać, brać dobrą siekierę, dobrą tą.
On, on, on wszystko powie.
Tak.
On
A po dźwięku się nie da stwierdzić na przykład?
Jak?
Po dźwięku.
Po dźwięku nie. Wiadomo, każda stal musi dzwonić po ludzku. Zwykłe żelazo nie będzie dzwonić. To jest normalne, ale to jest... O, to jest dzwon i to jest dziadostwo. Normalne, ale są takie rzeczy, tu nie ma. O, to był też kiedyś toporek. Jak przyjdziesz na chłop poklepać go, Żeby z tego siekiery, bo ale to widzisz, jedna strona zrobiona prosta i to oryginalny kupczy jakiś, tylko to nie jest zrobione tak jak powinno być, wiesz.
No, no.
To już, wiesz, te,
No gdzieś takie robione było.
To gdzieś w fabryce odkuwane już widać na ten
teraz, to te, tak, tak, to jakieś dziadostwo.
No, sztancowane.
Ja to kiedyś chciałem, miałem robić chłopu, ale chłop umarł i, i nie trzeba mu tego toporka.
Siekiera nie do tego.
O, już zaczął go szykować tak jak ma być.
No. No.
O, tak topór ma wyglądać, tylko on jest nic nie zrobiony, nic co, tylko biedny kliknął, już mu nie trzeba toporka.
No. No jeszcze hartowanie powiedz, bo jest je tak, i w oleju, i w wodzie. Ja jak byłem małym chłopakiem, to tam hartował u nas ten Gawda, Adamek, później Wiesiu tam, nie?
No, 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 no.
To on wodę z mydłem brał do hartowania.
To wszystko, to jest wszystko lipa.
Ale wiesz, każdy miał swoje niby to tajemnice.
Są zasady takie, że kiedy przykładowo, przykładowo ze zwykłego metalu, to normalne żelazko, które to nie jest żadna stal.
Drugi mówi, że mleko dolewał. No.
To nie jest żadna stal, to normalny materiał. I, i żeby chcieć zahartować, go nie zahartujesz, bo ono nie jest stalowe. To jest zwykłe żelazo.
No tak.
To się brało wodę z solą.
O.
Mocno się to rozrabiało, wtedy powstawał taki na wierzchu biały osad, który twardy ogromnie.
No.
Wiesz, i to, to jak upychali na targach, bo tam chłop nic nie wiedział. Twarda, twarda. Ale ona tylko po wierzchu była, wiesz.
To po, po cygańsku robione było.
To tak jak, jak, jak paskudna dziewczyna, a, a na, na, na coś na siebie nakładzie, wiesz, tych śmichów.
<laughs> Tapety, tapety, nie?
I to tak, tak wyglądało to. Tapety, tak, ja tam to nie znam się na tym już teraz. Kiedyś trochę, wiesz, dotykam, to wiedział, a teraz już kiedyś. I taka są zasada. A w oleju. Dlaczego w oleju hartują? Bo gdy jest twardy materiał, przykładowo mocno twardy, olej mocno delikatnie bierze ten hart.
No, no.
Nie od razu, bo woda od razu ściska, ściska stopniowo.
Stopniowo.
I to jest zasada, ona taka jępsza jest i tego. No ja tak właściwie to
Czyli pan w oleju, ale w, w oleju to znaczy w jakim oleju?
w przepalonym oleju. O,
W
Właśnie z
tu w garnku.
przepalonym oleju takim z silnika,
silnika.
Tu w garnku zawsze stoi, stawiam sobie, tu już siekiera wyszykowana i ruję tutaj.
dobrze.
Bo, bo takie na placki to, to szkoda.
Taki fajny dymek tutaj leci.
<laughs> Tak, nie trzeba cygareta.
No.
Czyli po prostu z, z rozgrzanej już rozkutej, takiej już lekko
Nie trzeba.
Faza później jest.
Tak, nagrzewa się.
ostygniętą.
Zawsze zasada nagrzewa się siekierkę równiutko. Broń Boże, żeby jedna miejsce była czerwieńsza, druga bladsza, bo będzie już gart niejednakowy.
To jest olej heroina. Nie morfin, nie tego, nie jakaś tam.
I tak, jak mówię, do półtora centymetra ją się ładnie wsadza.
Hmm.
Tylko równiutko, równiutko musi być nagrzana.
I to wystarczy w zasadzie, tak?
Równiutko i pilnikiem się próbuje. Czy nie za mocno, czy, czy tego, bo to rozmaicie może być. Czasami jak jest ogromna jakaś inna stal, jakieś, na przykład staliłem takie siekiery użyskiem.
No.
To mu porobą użyskiem, on trochę jest taki skośny, wiesz. No ale to nic nie jest wart. Nic. No tam kogutowi łeb można obciąć, ale żeby ciesać czy coś takiego fajnego. To.
To są takie zasady, że...
A kuje pan od początku też narzędzia? W sensie zupełnie od, nie wiem, tam jakiegoś kąska do siekiery, czy, czy tylko?
No tak, no kiedyś, kiedyś, gdy chodziło się do, do, do nauki, to to pierwszy był początek gwintowanie.
No całe, całe się kuło.
Na wóz tam pasów naszykował, dwunastka i stałeś przy warsztacie i rypałeś.
Jo.
Tam nie miałeś się czasu oglądać. Osie piłować do żelazniaka, krętki, mutry, kabzle i inne rzeczy.
Tak.
A już później, po trzech miesiącach ja już ukułem wóz.
No.
Po trzech miesiącach, to znaczy zmysły miałem.
Tak, był dobry, do...
Stary lubiał popić, rozumiesz, i złamał łapę.
<laughs>
A kiedyś się robiło w kuźni tak, żeby nikt nie narzekał, to tak, jednemu się tył zacznie, drugiemu przód. Który chłop nie wpadnie, robi się jego robota. Jak złamał łapę, no to wiesz, no trzeba, trzeba tłuc. Ja ukułem i wtedy pierwszy raz dostałem. Szklanek nie było, tylko ćwiartka, uwiązana, wiesz, kurwa, sznurkiem, podpalone, ubite, to była miarka, pół ćwiartki.
No.
Dostałem za to wtedy siedemdziesiąt złotych, bo sto dziesięć, sto dziesięć, sto dwadzieścia brało się tysiąc dwieście. Za wóz to dał mi siedemdziesiąt złotych i pół szklanki.
No.
Ro! Ech, kurwa, no była otwarta się robi.
Ja na przykład y, siekiery te wszystkie ostrze to pilnikiem.
Przypalona po prostu.
Najlepiej ładnie i wyczuciem. Wyciąga się tak zwane żądło, nie?
Tak, tak, tak.
O, żądło to się wyciąga. To co jest to ostre.
No żądło, czyli takie żelazko na końcu, to takie, takie, takie,
Takie ostre, o no.
Tak jak wychodzi drut, tak,
taka nitka taka się robi na końcu. Taki drut, o
A później,
nazywają drut i później to
drut,
a później,
ładnie, tak,
drut się ściąga, no.
no, a później, żeby ściągnąć tego druta, to jest najprostszy sposób, kawałka drzewa i,
ściąga się ma być.
Tak.
i drut zostaje na
Tak, to on musi,
Tak,
drzewie.
musi zejść.
I już żadnej tam nie trzeba kamieniem, nie żadnym
tak.
No wiecie, ale te
nic.
No.
pilniki no raczej tymi gładzikami do, do, do metalu, tak?
Normalnie zwykły płaski pilnik i koniec.
Bo, bo są takie przecież grube,
No są, no
Są.
grube są, ale raczej
są, no wszystko jest, tak.
Ale płaski, płaski, najlepiej to jest płaski pilnik zwykły do
gładszymi. Płaski.
Ja to proszę wiedzy, to, to znaczy ja tak sobie, to ja już muszę wycudować siekierę, ale tak jak
tego, do...
No, no.
się właściwie robi, to nie, tam jeszcze po zahartowaniu, żeby nie była ciemna, bo wiadomo, że ona po hartowaniu to jest taka brudna. Później na kamyczek jednej strony, drugiej chemikalkę czyszczony, żeby to było takie miłe do popatrzenia.
To jeszcze, to chcę.